O tym powstaniu niewiele się mówi w przestrzeni publicznej, niewiele poświęca się czasu w porównaniu chociażby z Powstaniem Warszawskim, czy często innymi wydarzeniami w okupowanej Polsce czasu II wojny światowej. A tymczasem Powstanie Zamojskie powinno zapaść w pamięci Polaków jako wydarzenie, które pokazywało, że w pewnych okolicznościach warto stawiać zbrojny opór i jakie wydarzenie, co ważniejsze, które przyczyniło się do w pewnym stopniu pokrzyżowało i ograniczyło plany Niemców co do wywózek i przesiedleń ludności z tamtych terenów. Witam serdecznie na kanale Historia Nieoczywista. Cieszę się, że tutaj jesteś i że słuchasz tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dziękuję wszystkim subskrybującym za to, że słuchacie tych materiałów. Zapraszam też do lajkowania, do udostępniania i do komentowania odcinków. Komentarze jak zwykle poproszę kulturalne, bez przekleństw. Kanał można też wspierać poprzez portale Patronite, BuyCoffe lub bezpośrednio na YouTube. Każde takie wsparcie pozwala rozwijać ten kanał i za każde wsparcie bardzo dziękuję. A teraz wracamy do tematu odcinka. Powstanie Zamojskie trwało od listopada 1942 do sierpnia 1943 roku i było jednym z najbardziej znaczących wydarzeń w historii polskiego ruchu oporu podczas II wojny światowej. Zostało zainicjowane przez Bataliony Chłopskie, organizację, która podobnie jak to powstanie jest trochę zapomniana w polskiej historii i wspierane przez inne organizacje konspiracyjne. Powstanie to stanowiło reakcję na brutalne akcje wysiedleńcze prowadzone przez niemieckie władze okupacyjne na Zamojszczyźnie. Niemcy wysiedlali stamtąd Polaków, ponieważ chcieli sprowadzać na te tereny kolonistów niemieckich. Zamojszczyzna położona w południowo-wschodniej Polsce była obszarem o dużym znaczeniu strategicznym i rolniczym. Od początku niemieckiej okupacji mieszkańcy regionu byli narażeni na brutalne represje. W 1941 roku Niemcy rozpoczęli Generalplan Ost, który zakładał germanizację ziem wschodnich poprzez wysiedlenia ludności polskiej i, jak już wcześniej wspomnieliśmy, osiedlanie na ich miejsce niemieckich kolonistów. Ten plan szczególnie dotknął Zamojszczyznę, gdzie przymusowe wysiedlenia i eksterminacja ludności polskiej osiągnęły masową skalę.
Bezpośrednią przyczyną powstania zamojskiego były nasilające się akcje wysiedleńcze, które Niemcy rozpoczęli w listopadzie 1942 roku. W ciągu kilku miesięcy tysiące Polaków zostało brutalnie wyrzuconych ze swoich domów, a ich miejsca zajmowali niemieccy koloniści. Polscy chłopi byli deportowani do obozów koncentracyjnych, a ich majątki konfiskowane. Wobec tak brutalnych represji polska ludność wiejska, wspierana przez bataliony chłopskie oraz inne organizacje konspiracyjne, zdecydowała się na stawienie zbrojnego oporu. Powstanie Zamojskie rozpoczęło się w listopadzie 1942 roku, gdy pierwsze oddziały batalionów chłopskich podjęły działania zbrojne przeciwko niemieckim jednostkom. Pierwsze starcia miały miejsce w rejonie miejscowości Skierbieszów, gdzie partyzanci zaatakowali niemieckie posterunki. W kolejnych tygodniach powstanie rozszerzyło się na inne obszary Zamojszczyzny, w tym na tereny powiatów tomaszowskiego, biłgorajskiego i hrubieszowskiego. W powstaniu zamojskim wyróżniło się kilka starć, kilka bitew, które stoczyły często oddziały batalionów chłopskich, niekiedy wspierane przez Armię Krajową. Takim starciem była bitwa pod Wojdą, stoczona 30 grudnia 1942 roku. Była ona jednym z kluczowych momentów powstania zamojskiego. Niemiecka jednostka złożona z około 800 żołnierzy zaatakowała wieś Wojda, będącą centrum polskiego ruchu oporu. Oddziały batalionów chłopskich liczyły około 400 żołnierzy, ale podjęły walkę i skutecznie broniły się przed przeważającymi siłami wroga. Walka trwała kilka godzin, podczas których polscy partyzanci zadali Niemcom znaczące straty i zmusili ich do odwrotu. Bitwa pod Wojdą była dowodem na skuteczność działań partyzanckich i morale polskich żołnierzy. Kolejną bitwą była bitwa pod Zaborecznem z 1 lutego 1943 roku. Niemiecka ekspedycja karna licząca około 1200 żołnierzy została zaatakowana przez oddziały batalionów chłopskich dowodzone przez porucznika Jana Kłosowskiego, pseudonim Perełka. Partyzanci zdołali zaskoczyć Niemców w lesie koło wsi Zaboreczno, co pozwoliło na zadanie im poważnych strat. Straty niemieckie wyniosły około 100 zabitych i rannych, podczas gdy oddziały batalionów chłopskich straciły około 30 ludzi.
Bitwa ta pokazała determinację i skuteczność polskich działań. W maju 1943 roku doszło do kolejnej bitwy, tym razem pod miejscowością Róża. Oddziały batalionów chłopskich wspierane przez Armię Krajową zaatakowały niemiecki konwój, który miał dostarczyć zaopatrzenie dla niemieckich kolonistów. Atak był bardzo dobrze zorganizowany, przeprowadzony z zaskoczenia, co pozwoliło polskim oddziałom na zniszczenie konwoju i zdobycie cennego sprzętu oraz amunicji. Niemiecka odpowiedź niestety była bardzo brutalna, ale nie udało się Niemcom zlikwidować polskich sił partyzanckich w regionie Zamojszczyzny. Latem 1943 roku Niemcy w odpowiedzi na działania polskie rozpoczęli operację Sturmwind II, mającą na celu całkowite zlikwidowanie polskiego ruchu oporu na Zamojszczyźnie. O skali działań może świadczyć to, że działanie Niemców było jedną z największych niemieckich operacji antypartyzanckich na terenie Generalnego Gubernatorstwa. Niemcy mieli oczywiście ogromną przewagę liczebną, ogromną przewagę technologiczną, ogromną przewagę w sprzęcie wojskowym. Natomiast polskie oddziały zdołały mimo tego stawiać Niemcom zacięty opór, prowadząc walki w trudnym terenie, szczególnie w lasach. Operacja zakończyła się niemieckim sukcesem militarnym, ale nie zdołała całkowicie zniszczyć polskich oddziałów partyzanckich, które kontynuowały swoje działania. Oprócz batalionów chłopskich w Powstaniu Zamojskim brały udział, jak już wspominaliśmy, inne organizacje o charakterze partyzanckim zbrojnym, m.in. Armia Krajowa i Gwardia Ludowa. Współpraca między tymi wszystkimi organizacjami wojskowymi nie zawsze była łatwa i nie zawsze należała do harmonijnych, chociaż wspólnym celem było przeciwstawienie się terrorowi niemieckiemu. Mimo wszystko działania tych wszystkich organizacji pozwalała zwiększyć skalę i efektywność operacji partyzanckich po stronie polskiej. Niestety powstanie, mimo że miało z jednej strony pozytywny wpływ na działania niemieckie, jak chociażby ograniczenie wywózek, to dla ludności cywilnej jednocześnie w konsekwencji, gdybyśmy brali pod uwagę całość wszystkich wydarzeń, miało tragiczne znaczenie. Niemcy, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, militarnie odpowiedzieli bardzo silnie, ale również odpowiedź była skierowana przeciwko ludności cywilnej.
Na zbrojne działania batalionów chłopskich Armii Krajowej i innych organizacji Niemcy odpowiedzieli wobec ludności cywilnej masowymi represjami, w tym pacyfikacjami całych wsi i egzekucjami. Wiele tysięcy ludzi zostało zamordowanych, a bardzo dużo deportowano do obozów koncentracyjnych. Opór ludności Zamojszczyzny, mimo tak strasznych konsekwencji, na pewno stanowił wyraz odwagi i determinacji w tak brutalnych czasach i pokazywał, że ludzie za wolność potrafią zapłacić naprawdę dużo. Jaki był wpływ działań zbrojnych Polaków na niemieckie plany w rejonie Zamościa? Na pewno udało się w pewnym stopniu zakłócić działania III Rzeszy i planów, które ona posiadała, jeśli chodzi o kolonizację przez Niemców regionów Zamojszczyzny. Przede wszystkim Niemcy nie zrealizowali całkowicie planów wysiedleńczych. Dodatkowo siły niemieckie musiały zostać tam wzmocnione, więc z innych regionów musiały zostać przerzucone, czyli gdzieś indziej po prostu były siły niemieckie osłabione i skala niemieckiej akcji wysiedleńczej też została ograniczona. Dodatkowo Powstanie Zamojskie pokazało, że ludność wiejska jest gotowa do tego, żeby bronić swojej wolności, bronić możliwości samostanowienia i bronić swojej ziemi. Powstanie Zamojskie jest bardzo ważnym elementem polskiej historii. Myślę, że powinno zajmować znacznie wyższe miejsce na liście ważnych wydarzeń niż zajmuje teraz. Chociaż odbywało się na lokalnym obszarze Polski, to poza ten lokalny obszar wykracza, ponieważ pokazuje, że nawet w tak ciężkich warunkach jak okupacja, Polacy byli zdolni do tego, żeby skutecznie stawiać opór siłom okupacyjnym. Powstanie Zamojskie na pewno było jednym z najbardziej dramatycznych, a zarazem heroicznych wyczynów polskiego podziemia podczas II wojny światowej. Przebieg i konsekwencje tego powstania pokazują po pierwsze determinację i odwagę polskiej ludności wiejskiej w walce z niemieckim okupantem. Pokazują, że oprócz Armii Krajowej były inne organizacje, które starały się skutecznie walczyć z Niemcami. W tym wypadku przede wszystkim były to bataliony chłopskie, które, jak wcześniej wspomnieliśmy, są nieco zapomniane, a warto pamiętać, że nie tylko Armia Krajowa wtedy działała. Na przykład bataliony chłopskie były bardzo skuteczną organizacją o charakterze zbrojnym, która posiadała w swoich szeregach bardzo dużo żołnierzy. Szacuje się, że od 100 do 150 tysięcy.
Mimo tego, że Niemcy odpowiedzieli brutalnymi represjami, to powstańcy zamojscy pokazali, że wolność była dla nich największą wartością, nawet taką, za którą zaryzykowali życie. Czy warto było wtedy walczyć mimo tych konsekwencji i mimo tej strasznej odpowiedzi niemieckiej? To pytanie zostawiam Wam i zapraszam do komentowania tego materiału. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych.